sto osiemdziesiąty rok naszej ery. Rzym. Umiera Marek Aureliusz, mądry cesarz, filozof. Tron przejmuje jego syn, Komodus. I Komodus ma tylko jeden sen – być gladiatorem. Cesarz Rzymu idzie do Koloseum nie incognito, w purpurze, z koroną i każe sobie zorganizować walki. Ale to nie są normalne walki. Komodus walczy z chromymi lwami, starymi niedźwiedziami, zwierzętami, które ledwo stoją. Ma prawdziwy miecz. Jego przeciwnicy, ludzcy gladiatorzy, dostają drewniane. Wchodzi na arenę, zabija bezbronnego człowieka. Tłum krzyczy Herkules. Senat musi klaskać. Kto nie klaszcze, może być następny. Za każdą walkę kazał sobie płacić milion sestercji. Roczna pensja tysiąca żołnierzy. Za pięć minut fałszywej walki. Skarb państwa pustoszeje. Komodus przestaje rządzić. Przemianowuje Rzym na kolonię Komodusa. Ogłasza się żywym bogiem. trzydziestego pierwszego grudnia sto dziewięćdziesiątego drugiego roku. Spisek. Najpierw trucizna nie działa. Cesarz ma żelazny żołądek, więc do akcji wchodzi Narcyz, trener zapaśniczy cesarza. Komodus siedzi w wannie, pijany, bezbronny. Narcyz podchodzi, klęka i zaczyna go dusić. Herkules areny, pogromca kalekich zwierząt, uduszony w wannie przez własnego trenera. Miał trzydzieści jeden lat. Po jego śmierci senat wymazał jego imię ze wszystkich budynków, zniszczył posągi, zakazał wymawiania jego nazwiska. Chcieli, żeby świat zapomniał, że kiedykolwiek istniał, ale historia zapamiętała cesarza, który wolał zabijać w Koloseum niż rządzić imperium.